Prezes Suwalskiej Izby Rolniczo-Turystycznej pani Elżbieta Niedziejko.
Witam serdecznie.
Witamy serdecznie w studio T V S dwadzieścia cztery. No i namieszała pani bardzo dużo. Dostaliśmy program Festiwal Baśni i Legend Wschodu. No jak się czyta ten program, to tutaj można się za głowę złapać. Tego wszystkiego jest tak dużo, że trudno ogarnąć.
Tak, program nasz jest bardzo bogaty. Może ja kilka zdań właśnie o tym festiwalu powiem, że on inauguruje taki transgraniczny szlak kulturowy Podróż do Etnobajki. Właśnie jest organizowany w ramach projektu współpracy transgranicznej Podróż do Etnobajki. Po naszej stronie powstaje baśniowy szlak, który szczególnie w skład którego będą wchodziły właśnie bardzo ciekawe miejsca takiej prezentacji, animacji w postaci wiosek bajek. A po stronie białoruskiej na Grodzieńszczyźnie będzie to szlak Biełuna. I łącznie tworzy to transgraniczny szlak Podróż do Etnobajki. Ten festiwal jest inauguracją szlaku. W programie mamy bardzo ciekawe sposoby prezentacji właśnie baśni, legend, bajek, tradycji, kultury zarówno Suwalszczyzny, jak i Grodzieńszczyzny, przekazywane w bardzo ciekawy sposób. W piątek rozpoczynamy o godzinie dwudziestej występem, właśnie spektaklem Brzeskiego Teatru Lalek. Jest to bardzo znany właściwie na całym świecie. Zapraszamy generalnie mieszkańców Suwałk, Suwalszczyzny, jak również turystów przebywających. Jeżeli chodzi o bilety, to tutaj były akcje zarówno w różnego rodzaju mediach tutaj naszych lokalnych, gdzie można było wygrać te bilety, też na stronach społecznościowych, zarówno Izby, jak i współorganizatorów projektu.
Jest.
Jeszcze zostały ostatnie wolne miejsca.
No i gdzie chętni mogą się zgłosić, jeśli są?
Do Suwalskiej Izby Rolniczo-Turystycznej, do nas na ulicę Kościuszki osiemdziesiąt dwa przez siedem, czy telefonicznie, czy osobiście i wtedy poinformujemy, czy jeszcze są dostępne bilety. Jeżeli są, to bardzo chętnie te bilety przekażę. Trzy miejsca z baśniowego szlaku w Suwałkach przy Muzeum Marii Konopnickiej, gdzie powstaje Zaułek Krasnoludków. W Maniówce, w ośrodku Maniówka w Nowej Wsi koło Suwałk, Wioska Wesołych Wędrowców. To jest Nowa Wieś koło Suwałk. Jedzie się na Kalet, tak, Kamena, osiedle Kamena i potem jedziemy w kierunku Kaletnika, przejeżdżamy przez Okuniowiec w Nowej Wsi, na zakręcie jedziemy prosto, jeszcze około osiemset metrów i po prawej stronie już jest ośrodek Maniówka.
Wyjeżdżamy z Suwałk na dworzec w kierunku dworca kolejowego.
I trzecie, trzecie miejsce to jest też trzecie miejsce na szlaku w Puńsku przy Centrum Kultury Ludowej.
Mamy tam wioskę dwóch mistrzów, powstaje właściwie wioska dwóch mistrzów i tam jest to trzecie miejsce, gdzie będzie odbywał się festiwal. Podczas tego festiwalu będą różnego rodzaju spektakle y, muzyczne, teatralne, warsztaty. Zapraszamy całe rodziny z dziećmi i tutaj znajdzie się ciekawe zajęcie, miejsce dla, zarówno dla dzieciaków, jak i też dla osób dorosłych. Występują artyści zarówno tutaj z naszego regionu, bo, bo podczas naszych wcześniejszych warsztatów właśnie w Maniówce, prezentacji inspiracji, poznaliśmy nasz lokalny potencjał, który jest bardzo bogaty i tutaj zaprosiliśmy ich też do wystąpienia, do zaprezentowania, bo często tak jest, zgodnie z zasadą cudze chwalicie, swego nie znacie, a mamy naprawdę wspaniałych twórców, wspaniałych artystów, więc oni wystąpią, ale też będą oczywiście goście zaproszeni z Polski, pan Malinowski ze swoim milionem klocków, który będzie właśnie baśnie legendy opowiadał w bardzo ciekawy sposób. Mamy również panią Anię Brodę, mamy kilka zespołów takiej tradycyjnej muzyki innych. Zapraszamy na stronę internetową po to, żeby poznać dokładnie program i wybrać sobie miejsce czy, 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 czy spektakl, na który chcą Państwo, w którym chcą Państwo uczestniczyć. w w w kropka festiwal kropka baśniowy myślnik szlak kropka p l.